Dzień dobry, serdecznie witam. Chciałem wrócić do kilku moich starszych filmów, gdzie pokazuję dość istotne sprawy i one były nagrane kilka lat temu, w związku z tym większość z Was ich nie widziała. Pierwszym z filmów będzie odpowiedź na takie pytanie, co się stanie, jak będziemy zmieniać kąt nachylenia, dokładnie ten kąt, czyli nachylenie względem płaszczyzny, co miesiąc, tak żeby za każdym razem on był najlepszy dla danego miesiąca. Ile dzięki temu zyskamy, czy warto ten kąt zmieniać? Będę zmieniał tą pozycję. W niektórych momentach filmu widzicie, że zmieniam pozycję azymutu. Po prostu wtedy nagrałem i taki eksperyment, i taki. I montując film niestety podłożyłem animację związaną ze zmianą azymutu, ale tak naprawdę zobaczcie potem, że wszystkie dane, wszystkie wartości w Excelu są podane prawidłowo, jeżeli chodzi o kąt nachylenia.
I dzisiaj chciałbym się zastanowić, czy kąt nachylenia paneli słonecznych opłaca się zmieniać raz w miesiącu, tak żeby za każdym razem był optymalny.
Korzystając ze strony internetowej, umieściłem swoją lokalizację tutaj w Nowym Mieście nad Pilicą na pasie startowym, dokładnie na granicy między gminą Nowe Miasto a Łęgownicę. Takie miejsce charakterystyczne, chciałem, żeby to było mniej więcej środek Polski, teren płaski, nie będący zasłonięty przez jakieś góry, lasy. Ustawiłem sobie odpowiednie parametry i w tym momencie mamy kierunek południowy, kąt nachylenia 0, czyli leży płasko na ziemi i robimy 1, ładujemy dane 2 i ładujemy dane. Kąt nachylenia 3 stopnie. No i zbliżamy się do finału spisywania danych. Zostało mi w tym momencie już tylko jedna wartość, 90 stopni. Tutaj mamy oczywiście krzywą roczną pokazującą nam, w jakich miesiącach produkcja jest najmniejsza, w jakich największa. I wszystkie dane zostały przeze mnie zgromadzone. Tutaj one są. I teraz moim zadaniem będzie je umieścić w Excelu. Kolejnym etapem jest zbieranie danych do skoroszyta Excel.
I gotowe. Od pierwsze 10 stopni nachylenia paneli zostało wpisane, skopiowałem dane do jednego skoroszytu Excela. Teraz tą czynność muszę powtórzyć 9 razy, aż do 90 stopni, a następnie obrobić te dane, wyciągnąć tylko te dane, które mnie interesują. I ostatnia pozycja, 90 stopni kąt. Ostatnie dane. Kasujemy i wklejamy. W tym momencie mamy wklejone wszystkie już wartości. To chyba moja ostatnia prośba o subskrypcję. Zobaczcie, brakuje mi już tylko 850 subskrypcji do mojego celu 100 tysięcy subskrypcji. Niestety w ostatnim czasie bardzo powoli przybywa mi tych subskrypcji. Zobaczcie, tylko po 20-30 dziennie, dynamika bardzo spadła, więc proszę wszystkich Was, którzy jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, bardzo proszę, dajcie mi subskrypcję, a ja już więcej o to nie będę prosił, ponieważ swój cel osiągnąłem, a na pewno będę więcej tworzył dla Was tego typu symulacji, zestawień w Excelu. Jak widzieliście, poświęciłem temu naprawdę kilka ładnych dni. Myślę, że lekko licząc 20-30 godzin przy komputerze, żeby takie zestawienie stworzyć. Dzięki. Ostatnim elementem jest wpisanie wszystkiego w tabelkę, wyciągnięcie ciekawych wniosków i podjęcie dyskusji z Państwem na ten temat. Mamy w tabelce zebrane wszystkie dane. Tutaj mamy podany kąt, jaki ma panel w stosunku do powierzchni Ziemi. Panel leżący płasko na ziemi to jest 0 stopni i jeżeli go podnosimy, to mamy poszczególne, prawda, kąty nachylenia i mamy aż kąt prosty 90 stopni. Większość z nas ma nachylenie panela między 30 a 40 stopni. Moc w poszczególnych miesiącach, czyli w styczniu, w zależności od kąta nachylenia paneli, mamy produkcję styczniową od 14,5 do 29,3 kWh. Tutaj podałem wartość minimalną, wartość maksymalną i jaka jest różnica. Czyli w styczniu między najgorszym kątem a najlepszym jest różnica 14,8 kWh. To samo dotyczy lutego, marca, kwietnia i tak dalej. Jak zmieniają się poszczególne wartości w każdym miesiącu w zależności od kąta, pokaże nam przygotowany przez mnie filmik. Tutaj mamy poszczególne kąty paneli, a tu znajduje się moc roczna, jaka została wygenerowana przez panele pod danym kątem w ciągu roku. A tu mamy, prawda, wykres poszczególnych miesięcy. Widzimy, że styczeń oscyluje tutaj w tej granicy między 30 a 15. Przy kącie 90 stopni mamy taką sytuację, że produkcja kwietniowa i wrześniowa i sierpniowa jest największa. W środku lata mamy dość mocno zmniejszoną produkcję. Na tym wykresie widzimy roczną produkcję wyrażoną w kilowatogodzinach w zależności od kąta nachylenia modułów fotowoltaicznych. I tak widzimy, że dla zera ta produkcja wyniosła 867 kWh. Dla kąta 90 stopni jest to 700 kWh. Powyżej 1000 kWh, czyli 1000 kWh do kWp, mamy produkcję roczną między 30 a 45 stopni. Tutaj widzimy wyraźnie, że ten wykres jest płaski i tak naprawdę nie ma znaczenia, czy nasze panele będą miały 30, 35, 40, 45 stopni. Na czerwono zaznaczyłem największą produkcję w danym miesiącu. Jak widać, w styczniu jest to kąt 65 stopni, potem mamy kąt 55-60 stopni. W miesiącach letnich, czerwcu i w lipcu największa produkcja jest między 10 a 20 stopni kąt nachylenia paneli. I znowu ten kąt nam jakby rośnie aż do ponownie 70, 65, 70 stopni. Jakbyśmy zmieniali co miesiąc kąt nachylenia paneli, szli zgodnie z tą moją tabelką, to nasza roczna produkcja wyniosłaby 1044 kWh.
Jeżeli ustawimy sobie stały kąt, na przykład 30 stopni, to nasza roczna produkcja wyniesie 1005 kWh, będzie wynosiła 96% tej maksymalnej możliwej produkcji przy zmianie kąta paneli. Jeżeli chodzi o 35-40 stopni, uzyskujemy odchyłkę tylko o 3%. Z tego wynika, że tak naprawdę nie opłaca nam się zmieniać kąta paneli, ponieważ przy takim comiesięcznym naszym zaangażowaniu różnica w produkcji wyniesie 3%, czyli mniej niż 20 kW przy produkcji na poziomie 1000 kWh dla paneli o mocy 1 kWp. Różnica między skrajnymi ustawieniami paneli, czyli między najgorszym ustawieniem każdego miesiąca paneli, a najlepszym, to jest 418 kWh, czyli 40%.
Serdecznie dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek z tej serii. Do usłyszenia.